Mamy drugi dzień świąt. Jedziemy tradycyjnie na spacer. Fajna pogoda. Mamy lany poniedziałek. Chłopaki byli dzisiaj rano oblani. Próbowali tatę oblać, ale im się <laughs> nie udało, bo tata się zamknął w samochodzie, tak czy nie?
Chyba W samochodzie.
W pokoju. Także rano była niezła zabawa, teraz byliśmy na obiedzie u babci, a teraz jedziemy na spacer.
I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together, together, together.
Cześć, jesteśmy nad Jeziorem Płotki. Jest piękna pogoda i chcieliśmy Was wszystkich zaprosić na odcinek, w którym jechaliśmy z Cassis do Provence.
Z wielkim bólem serca opuściliśmy Cassis i udaliśmy się do Prowansji, jadąc w kierunku Avignon. Po drodze zwiedziliśmy piękne prowansalskie miasteczko Aix-Provence. Aix-Provence to stare miasteczko założone już w czasach rzymskich w II wieku przed naszą erą, ale też dawna stolica regionu Prowansja. Dziś to miasto nazywane jest miastem stu fontan lub miastem Paula Cézanne'a. Faktycznie, w mieście jest bardzo dużo fontan, nie liczyliśmy czysto, ale na każdym rogu mijaliśmy kolejne. Zwiedzanie miasta warto rozpocząć od jednej z większych fontan na rondzie La Rotonde, od której rozciąga się jeden z piękniejszych deptaków w Europie, Cours Mirabeau. To przepiękna, bardzo szeroka ulica, która dzieli miasto na pół. Z jednej strony, północnej, znajduje się stare miasto Aix, a po drugiej, po południowej stronie, dzielnica Mazarin. Jedną z większych atrakcji tego miasta jest atelier jednego z najsłynniejszych mieszkańców, Paula Cézanne'a, postimpresjonisty. Niestety tego dnia, w którym my byliśmy, atelier było nieczynne i nie udało nam się wejść do środka.
W Aix-Provence właściwie jest wszystko, czego można oczekiwać od takiego miasteczka. Znajdą tu coś dla siebie miłośnicy sztuki, architektury, klimatycznych miasteczek, ale także będzie coś dla łasuchów. W każdej boulangerii zwróciliśmy uwagę na takie ciasteczka w kształcie rombów. Okazało się, że są to jedne z takich tradycyjnych, wytwarzanych zgodnie z przepisów sprzed wieków, ciasteczka o nazwie calissons. Miały one kształt takich żółtych rombów oblanych lukrem. Pychota. Kolejnego dnia wybraliśmy się, aby zwiedzić Awinion. Nasz kemping znajdował się w odległości 10 km od miasteczka. Samochód zaparkowaliśmy w centrum, blisko murów miasta, na dużym płatnym parkingu. Awinion to miasto na lewym brzegu Rodanu, nad którym góruje pałac papieski, ponieważ Awinion był siedzibą papieży w XIV wieku, gdy z Rzymu przeniósł się tutaj Klemens V. Oprócz pałacu na uwagę zasługuje słynny most świętego Benedykta, a właściwie jego fragment, bo dziś już most nie łączy brzegów Rodanu. Na te obie atrakcje warto kupić bilet łączony, ponieważ był dużo tańszy niż kupowany osobno. Można również skorzystać z audioprzewodników, które nawet na moście w języku polskim opowiadają o budowie i funkcjonowaniu mostu. To bardzo uatrakcyjniało zwiedzanie i chłopcom bardzo się to podobało.
Awinion w lipcu to miasto teatru. Ten teatr, aktorzy są wszechobecni w całym miasteczku. W każdym rogu głównej ulicy miasta można napotkać jakąś formę teatru ulicznego. Te miasto zawsze obok teatru witało nas niesamowitym upałem.
You're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere.
Następnego dnia piękną, malowniczą drogą udaliśmy się zwiedzić Teatr Antyczny w Orange. To rzymska budowla sprzed 2000 lat. Jest świetnie zachowany i obrazuje potęgę Rzymian w czasach, kiedy władali Prowansją.
Niestety w Aix-Provence nie udało nam się zwiedzić atelier Paula Cézanne'a, ale nieopodal miasteczka Body de Provence znaleźliśmy niesamowitą atrakcję. Kamieniołomy światła, czyli dawny kamieniołom, z którego pozyskiwano kamień budowlany, dzisiaj służy jako wielka sala, w której odbywają się pokazy multimedialne. Nam udało się obejrzeć pokaz poświęcony malarstwu Paula Cézanne'a.
Bardzo dobrze dobrana muzyka, ruchome obrazy w wersji XXL na ścianach kamieniołomu. Właściwie mieliśmy wrażenie, że stajemy się częścią tych obrazów. Po raz pierwszy braliśmy udział w czymś takim i robiło to na nas wielkie wrażenie. Myślę, że atrakcja jest warta swojej ceny. Nieopodal tego kamieniołomu znajduje się miejscowość Baux de Provence, malutkie miasteczko malowniczo położone na wzgórzach pasma górskiego Alpines. Oficjalnie jedno z najpiękniejszych miejscowości Francji, odwiedzane co roku przez tłumy turystów. Oficjalnie w tym miasteczku mieszka około 500 mieszkańców, którzy zajmują się przede wszystkim obsługą ruchu turystycznego, prowadzeniem sklepików, kawiarni czy muzeów. Po spacerze wąskimi uliczkami Baux de Provence pojechaliśmy na kemping i jak w każde popołudnie po takim zwiedzaniu w wysokiej temperaturze chłodziliśmy się w wodach na basenie.
Następnym punktem na naszej mapie <clears throat> było kolejne urokliwe miasteczko Arles. To prowansalskie miasto nazywane Małym Rzymem. Przed wiekami pełniło ważną rolę jako kolonia Juliusza Cezara, a w dzisiejszych czasach jest tam wielkie muzeum. Nam bardzo podobało się także Stare Miasto i po raz kolejny szwendanie się po przepięknych uliczkach.
Arles to nie tylko antyczne zabytki, ale także miasto Vincenta van Gogha. To tutaj znajdują się miejsca, które uwieczniał artysta w swoich obrazach. W czasie, gdy tutaj przebywał, powstały jego największe dzieła, ale także tutaj stracił ucho. Niedaleko miejscowości Saint-Rémy-de-Provence odwiedziliśmy dawny klasztor, w którym Vincent van Gogh przebywał na leczeniu psychiatrycznym oraz mieliśmy okazję podziwiać wnętrze jego pokoju. Niedaleko tego klasztoru znajduje się również stanowisko archeologiczne o nazwie Glanum.
A wieczorem czekała na nas uczta przygotowana przez gospodarzy kempingu. Raz w tygodniu organizowali kolację przy muzyce. Nam udało się wziąć udział w kolacji, podczas której serwowano mule. Mieliśmy okazję obserwować, jak gospodarz przygotowuje tę potrawę na dwóch ogromnych patelniach. Podobało nam się także rodzinna atmosfera wieczoru, integrowanie się turystów mieszkających na kempingu i mega przyjemny koncert.
Następnym niesamowitym miejscem to Pont de Gard. Kawałek antycznego akweduktu, który jest jedną z większych atrakcji we Francji i jedną z najbardziej odwiedzanych. Jest to piękne miejsce widokowe. Bardzo nam się tam podobało. Pont de Gard to kamienny most zbudowany we Francji przez Rzymian. Na jego górze znajduje się kanał będący częścią akweduktu. Każdego roku most odwiedza ponad milion turystów, co czyni tą budowlę najczęściej oglądaną antycznym zabytkiem we Francji. Jest także wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Tam też nie musicie się martwić o parking, jest wielki, wielki, ogromny, na pewno znajdziecie tam miejsce. Oczywiście jest płatny, także ta atrakcja jest płatna.
Kolejną miejscowością, którą zwiedziliśmy, było Nîmes. Jest to miasto, które leży już w regionie Oksytanii, ale bardzo blisko Awinionu i Arles. Około 20 paru kilometrów od Awinionu i 20 paru kilometrów od Arles. Atrakcją tego miasta jest przede wszystkim arena, na której odbywają się walki byków, ale także bardzo piękne stare miasto oraz ogrody z kanałami wypełnionymi wodą.
I saw the city passing by my window.
Mama już Wam o wszystkim powiedziała i zapraszamy Was na kolejne filmy, które będziemy wystawiać. Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze. Będziemy Wam odpowiadać na wszystkie komentarze. Cześć!
Next to me, your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up.